Starzejesz się.
Ja?
No.
Nie, ja.
Co się?
No.
Ja nie.
No Seba mówi, że po 30 wszystko boli. A ty
Nie,
No.
masz ile?
nie. No co, kurwa, Sebastian, boli cię?
No, ja nadgarstek sobie ostatnio rozjebałem.
No weź daj spokój, kurwa.
A ty ile masz?
Ja mam 39.
No to zobacz, co będzie po 39. Jak będziesz miał.
Jeszcze sypnę już, kurde.
A ty ile masz lat, Sebastian?
31.
Ja pierdolę.
Znaczy 30
Ale mi gówno nie wujku, kurwa.
Już połamany.
No nie.
31 dopiero w tym roku będzie.
Bez kitu? I cię boli wszystko?
Wiesz co, on nasz wszystko, dopiero tak zaczął...
Ja cię naprawiłem dopiero teraz.
No. <laughs> Ja co się, wiesz, wykuruję, to coś zaraz się rozwalam. I to jest to, że jak do 30 miałem tak, że kurwa nic z kontuzjami, <laughs> to teraz się zaczęło.
Co? No.
Ja mam 33, także dzisiaj jesteśmy we trzech. Będziemy robili push. Push
Ja
Połóża zrobimy.
będziemy robić.
tylko będę przyglądał się.
<laughs>
Znaczy on będzie się przyglądał, ktoś też musi zarzucić ciężary, także ja będę rzucał ciężary,
O właśnie, ktoś musi przynieść, ktoś musi dać.
A ja będę próbował,
on będzie się przyglądał, on będzie ćwiczył.
Tak, bo
bo jestem kontuzjowany.
To dzisiaj co, trening ten? Jak to się nazywa?
Trzech muszkieterów?
hardkorowy.
<laughs>
W tym geriatria. Dzisiaj geriatria. Dzisiaj trening emeryta.
Emeryci dzisiaj wszyscy.
Nie, tak serio zrobimy dobry push, bo jutro zrobię jeszcze lepszy trening na Tytanie. No na Tytanie.
No, tam można potrenować.
Byłeś na Tytanie, co nie?
Tak, też byłem, jak byłem w Alicante.
Ja niestety nie.
Nie byłeś?
Nie. Ale jeszcze będziemy.
Oczywiście.
Będziemy, oczywiście, no.
No wiesz, Mistrzostwa Europy Masters.
No.
Taki jest cel właśnie.
W przyszłym roku.
Teraz tak.
Już się nie mogę doczekać.
Czekaj, ja będę miał 34, to jeszcze muszę 2 lata poczekać.
Ja będę miał 40. Ja będę miał 40.
Ja będę miał 2 lata, za 2 lata będę mógł w Mastersach startować.
Trochę mi tak głupio, kurwa, trochę przy was stać.
Z gówniarzami.
Zgnoję. <laughs> Ale jeszcze tak źle nie wyglądam.
Znaczy, o, wiesz, są rzeczy, których siłownia nie naprawi.
Ty, ale dobrze, jadę do Turcji, zapuszczę też takie włosy.
A skąd ty sobie przeszczepisz?
Lepiej nie pytaj. <laughs>
Nie wiem, czy zauważyliście, ale w dzisiejszych czasach ludzie strasznie, ale to strasznie komplikują treningi.
To fakt.
Nadmiernie aż. Już nie mówiąc tutaj o tym podejściu optymalnym, kto jak chce, ale chodzi mi o mega wydziwianie na siłowni.
No, to można...
Znaczy wydziwianie, chodzi ci o te chińskie ćwiczenia, którzy nie przepracują z trenerem, albo rozpisze im ktoś, albo po prostu oni robią różne takie rzeczy.
Wiesz, za każdym razem jak widzę kogoś, kto waży, i tutaj nawet nie chodzi o wagę, chodzi po prostu o to, że nie ma jeszcze mięśni, nad którymi tak bardzo się skupia. Wiecie, tył barku.
A izoluję, no.
Jak trenowaliście na początku, nikt nie myślał o tyle barku.
Nie, no gdzie?
Robiąc ciężkie wiosła, ten bark był po prostu angażowany na tyle, że wystarczyło.
Ogólnie w wiosłowaniu sztangi nachwytem bardzo dużo pracuje tył barku.
Tak.
To też jest gdzieś tam jest.
W każdych przyciąganiach.
No więc Jak ktoś nie ma mięśni, to w ogóle nie powinien się na izolacjach skupiać. A wystarczy dookoła spojrzeć i no chłopacy robią, kurde, te linki, ten, to jest spoko, ale nie widać, żeby ktoś robił ciężkie siady, wiosła, ciągi, wyciskania.
Nie.
To jest problem.
Dlaczego ludzie nie chcą robić na przykład FBW albo góra-dół? Jest cholernie ciężkie.
Znaczy, jak w każdym dasz duży, w każdym dasz wielostaw na dużą partię, no to to jest ciężki trening.
Tak. Tak. Daj wielostaw sobie i wiesz, w pewnym punkcie zaawansowania są już bezpieczniejsze opcje i po prostu opcje, które będą lepsze dla nas, ale dla osób początkujących w większości przypadków
Nie ma co mówić. No, to jest stały temat.
wystarczą mi dwa ruchy tylko, żeby poczuć.
Ja to zdejmę sobie to.
Tak, Sebastian jest lekko kontuzjowany, więc tutaj u niego będzie to troszeczkę inaczej wyglądało.
To dobra, to śmiało, wskakuj.
Na tej zasadzie, że no podchodzi do tego z głową i nie będzie forsował czegoś, czego nie może robić.
No, ale ciśniemy hardkorowo.
No.
<laughs>
Ja to tak pół.
Nie, ale wiesz, mi jebło, nie? I byłem MG, robiłem, miałem właśnie tam zapalenie tego ścięgna i nerw został lekko uszkodzony, nie? I dostałem zalecenia 2 tygodnie nie trenować. A ja po 3 dniach, no już mniej boli, poszedłem i dojebałem i aż mi tak spuchło, nie? I tak dostałem.
Dawaj. I lecimy. Dawaj na maks. Tak jest. Nie cofaj tak, żeby łokcie się cofały. O tak, trochę łokcie niżej, barki niżej. Wyciskaj klatką. Prawy bark niżej. Jeszcze, dawaj. Sam. Dawaj, mocno. Wolniej kontroluj negatyw i mocno w górę. Sam. Okej, starczy.
Będziesz, Dawid, jeszcze robił?
Ale na razie se zrób.
Właśnie zastanawiam się, dobra, ja zdejmę to.
Nie, weź piątkę dorzuć i wiesz.
Tak, tak.
Nie ma co też, nie ma ryzykować.
Nie. Nie, no bo ja wolę zrobić 15 ruchów z ciężarem, który mi nie obciąży tak... O kurde, ja bym tu koledze dorzucił. Ja kiedyś tak zrobiłem przypadkiem.
Patrzcie, co robi, wiesz?
Ale ja kiedyś tak zrobiłem przypadkiem i spierdoliłem, <laughs> żeby nie było, że to ja.
Uciekaj, uciekaj. No i poplujemy. I tak dobrze, że wiesz, mimo takiej kontuzji dasz radę ćwiczyć, bo to zapalenie.
No kurwa, dla głowy chociaż.
No. Zawsze suchy.
Kurde, chciałem w końcu być kurde duży, a chuj że...
Sucha Seba do sushi.
<laughs> Nie no.
Dobrze.
Jedyne co, jak mi się te ruchy gdzieś tam nadgarstka nienaturalnie ustawiają, no to no po prostu nie mogę robić ćwiczenia i tyle, a tak to na wyższych zakresach to nie ma problemu.
No. No ja trochę sobie dorzucę teraz, jako że zawsze jak ćwiczę z kimś, to robię się niesamowicie kompetytywny i coś czuję.
<laughs>
Znaczy już teraz była największy tak naprawdę ciężar, jaki robiłem, ale czemu jak czuję się w miarę dobrze, nie dołożyć.
No kurde, pewnie, tak naprawdę nawet czasem taki okres, żeby tej siły trochę więcej zbudować, też jest dobry, bo to się później przełoży no, na hipertrofię.
No tylko, że wiesz, w pewnym momencie u mnie to już jest gra z ryzykiem, ale czemu nie spróbować, wiesz?
No tak, no każdego.
Teraz chyba 9 ruchów prawie poszło, więc warto spróbować, chociaż tę dyszkę więcej.
Czy jak nie...
Nie są to jakieś zawrotne ciężary. Znaczy w przełożeniu, bo 10 kilo niby nie wydaje się dużo, ale dołożyć dychę jeszcze do tego, wiesz, co było?
No to nie,
Masz na tym hamerze 8 dych na stronę.
to jest dużo.
A tu jeszcze, on jeszcze dokłada.
Tak.
No, szalony. Chciałbym podźwigać, ale... Czy i tak bym...
Z czasem.
Słucham?
Z czasem.
Tak, a i tak bym...
Czasem jak dorośniesz, będziesz też tak dźwigał.
Tak. Na razie
Dobra.
No, na razie jesteś młody, poczekaj.
młody jesteś, to szanuj.
Jeszcze 8 lat, dobra.
Jak zasłużysz, to wuja założy.
No. No ty, to z Dawidem po jednej stronie będziemy się zakładać, że się powiesimy.
<laughs>
Za lekko? No. Silny. Gdzieś trenbolony sandwiches?
A dopiero ty, dopiero tylko kraty na wieczór, nie?
No. A co by było, gdyby będziesz drugi raz gino robił?
Tak, bo...
Ciekawe.
No.
Robiłeś najpierw na NFZ.
Tak, i teraz też będę...
O. No ale teraz trochę inaczej, no tam mniejsza z tym.
<laughs> Tak, po znajomości dobrej, tak. Ale chodzi o to, że miałem 5 lat temu robiony zabieg. Nie miałem całych gruczołów wyciętych, bo pani doktor, która wykonywała zabieg, powiedziała, że mogą mi się zapadać sutki i zostawiła mi małe fragmenty i po 5 latach odrosły. <laughs>
No i miał tak zwane reverse gino, mu tak wbiło środki do środka.
Tak, to prawda. No, ale <laughs> nie, bez przesady. Ale chodzi o to, że jak cały gruczoł nie jest wycięty, to po paru latach potrafią znów wrócić do swojego, jakby to powiedzieć, do swojej objętości i znów wrócić do swojego rozmiaru. Więc to jest to, że jak robicie gino, to wytnijcie w pień za pierwszym razem. Nie róbcie tego błędu.
Ja chyba też będę musiał sobie albo pierwszy na
No, ja już w sumie już w zeszłym roku miałem widoczny dosyć mocno, a już teraz mam taki jak prawie, że przed... Sam.
Sam.
Dokładamy?
Dokładnie.
Jak Dawid pozwoli, oczywiście już była rozmowa na ten temat. Także będziemy sobie robić przygotowania na jesień.
Tak, no jeśli, żeby też trochę poprawić, dobudować.
Na jesień. Teraz mieliśmy być, no coś tam dobudujemy. Myślę, że i będzie dobrze.
Nie no, sama, wiesz, sam ten zabieg dużo.
No bo teraz sam zabieg właśnie, no bo w styczniu był zabieg, w styczniu, czy w lutym? W lutym był zabieg.
Ja miałem w styczniu.
No, ja miałem w lutym, więc z tego co jest, jestem zadowolony, bo jak powiem Ci, że zrobiła naprawdę, tam w tej klinice zrobili mi to bardzo super i tak jak chciałem.
Nie, super zrobili.
Nawet te wycięcie jest mniejsze, nie?
Tak, tak, to wygląda, powiem ci, że niebo a ziemia, bo jak stawał przodem, no to było widać na scenie.
Ja widziałem na scenie, jak startowałeś w zeszłym roku.
A teraz zero.
No. No.
My dziękujemy, że mogliśmy się dołączyć.
No to my dziękujemy.
Bardzo miło, bardzo fajna atmosfera zawsze tutaj jest. Za każdym razem można się dołączyć.
Dobra, ja wskoczę od razu.
A nikt nigdy nie odmówił.
Nie, dobra, na spokojnie, ja zrobię większy zakres.
I też my oczywiście nie odmówiliśmy, żeby nie było, wiecie. Ale tak jak mówię, fajnie u sobie widać nadal separację, mimo że już od zawodów jego minęło już xxx czasu.
Ale jakby był cały czas w zawodach.
Tak, bardzo dobrej formie. Lewy bark ucieka. O tak. Super. Ładnie. Dawaj. Jeszcze jeden dasz radę. Okej.
Lustro coś pomniejsze.
Dobra, działamy.
Nie, ale jest...
Teraz ja, teraz ja, teraz ja.
A, sorry, faktycznie, no.
A dokładaj, dokładaj, dokładaj.
Teraz ja chcę. Nie, nie chcę za bardzo. Zobaczę sobie tutaj, bo chcę dobrze wyczuć tę rozpiętkę, a ta maszyna czasami tak różnie.
Urósł ten Dawidek, urósł.
Muszę trochę wyżej usiąść.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie, muszę wyżej usiąść po prostu.
A, okej.
Nie, jest okej. Tak, chciałem tu wyczuć i muszę trochę wyżej usiąść. Będzie okej.
Jeszcze 20.
Ej, kurwa!
Motor odpalasz.
Jeszcze 20.
Nie, ale...
Ale co? Jeszcze 5 chciałeś zrobić?
Ale jak zaczynałem trenować, to...
Jak zaczynam trenować, robię po 5.
Nie, był w Ostrołęce też taki Saszka, nie? Ja nic nie oczekuję, bo potrafi człowiek się po prostu...
Bo lepiej się miło zawieść.
Tak, miło zawieść właśnie, czyli pozytywnie, bo tak to się i tak rozczarujesz najprędzej. Dawaj, dawaj.
Wiecie co? Teraz za wysoko usiadłem.
Właśnie mi taki kolega od marketingu mi pomaga, właśnie tłumaczy fajne rzeczy, że mi się może wydawać, że na przykład nagrywam coś prostego i że większość osób to wie, a kurwa większość osób prawda jest taka, że nie wie takich podstaw nawet. I wiesz, ktoś to siedzi w tym, okej, on to będzie wiedział, ale 3/4 innych osób kurwa nie wie tego albo więcej i warto właśnie to robić, że...
No nie, no tak, no. Ludzie są, kurwa, wiesz.
Okej. Okej.
To ostatnia była?
Tak, ładnie weszło. Jakieś żyły wyszły.
Teraz?
Ze dwie.
Dobra, na klatę jeszcze... No to ja raz...
Teraz robimy sobie wznosy bokiem na fajnej maszynce. No i panowie oburącz, a ja pomyślałem, że zrobię jednorącz, żeby była troszeczkę rotacja i zmiana. Ale fajna maszynka.
Dłuższe przerwy. Bardzo fajnie, bardzo fajnie izoluje i... No nie trzeba dużego ciężaru, żeby fajnie poczuć ten...
Nie, żeby właśnie fajnie ten bok, bo...
Długa dźwignia, to tak jakbyś złapał za koniec kija szczotki. Jest to wymagające, tak? Złapiesz za środek, nie poczujesz tak, a ta dźwignia robi robotę.
No to ja też spróbuję. Może nie będę gorszy. O, idzie Antoś, kroksy założył. Krokodylek nasz idzie. Fajnie. Sepcio znalazł sobie tutaj na dopompowanie fajną maszynę i też, jeżeli chodzi o kontuzję, zawsze szukajcie rozwiązania, a nie jęczeć.
Tak.
Sebek mógłby jęczeć 1000 razy, że to miał problem z jelitami i tak dalej.
No. A.
Nigdy nie jęczał, zawsze coś tam robił i szukał rozwiązania.
Jakbym miał jęczeć, to bym kurwa nie wychodził z domu, <laughs> bo mógłbym cały czas.
No, ale zobacz, że każdy ma jakiś ból, problem.
Kurwa, to ludzie mają przejebane, żeby, no nie wiem. Znaczy inaczej, przejebane to mają, kurde, ludzie, którzy naprawdę mają przejebane, że nie mogą, kurwa, chodzić, Nie...
Sebek Coelho, przejebane mają ci, co mają przejebane.
<laughs> Dobra, już nic nie mówię, bo już jestem zagięty.
Ale to jest prawdziwe.
<laughs> No.
Ludzie nie wiedzą, co to znaczy mieć naprawdę problem czasami.
Tak.
I ja nie mówię, że wiecie, no, żyjemy w czasach, w których nie to, że jest problematycznie, no bo mamy dostęp do jedzenia wszędzie i tak dalej, ale sami potrafimy przez social media się jeszcze nakręcać.
To jest przywilej.
Oglądamy, widzimy wszystko, co jest idealizowane, wiesz, widzimy nasze gwiazdy, które jeżdżą Porszakami, które są potem wypożyczone.
Tak. Tak. Tak, ale...
Ja nie wypożyczam.
<laughs> Ja nie mam...
On akurat ma ładne, czarne, ładne, szybkie.
Tak, ale niektórzy, wiecie, robią się bohaterów, że on kurwa jest 15, zrobił cardio, jest po jednym posiłku i ja pierdolę, no. Bohater narodowy, kurwa, dać mu odznakę, kurwa, nie?
Go! To pamiętacie, jak robiłem czasami na wakacjach sobie eksperymenty. Nie jedz 36 godzin i patrzę tutaj 20 tysięcy kroków.
No. No.
Niesamowite.
No, ale właśnie...
Wiecie, to jest tylko takie do sprawdzenia.
No pewnie, fajnie mieć z tego frajdę czy coś, ale nie bohaterzysz, bo to co to są za wyczyny?
Nie, a co to, co dostaniesz poklask, to tak samo jak ludzie czasami pytają, a co ktoś powie po moich startach? Po 2 dniach już nikt nie będzie pamiętał, że startowałeś.
A to tak jest najczęściej. To nam sami sobie kreujemy to, że jak nam nie pójdzie, to co ludzie pomyślą. Ludzie, którzy dla nas są dobrzy i dobrze nam życzą, będą czy my wygramy, czy przegramy, czy w ogóle nie wystartujemy, tak?
No, najwyżej powiedzą, że jesteś do dupy w żartach i idź do przodu, działaj i tyle.
No i co? Dokładnie.
Szukaj rozwiązania za każdym razem. Ja też jako trener popełniam błędy, ty też popełniasz, każdy z nas popełnia tyle błędów, ale żebyśmy ich nie popełnili, dlatego uczcie się na naszych błędach bardziej niż na swoich.
Każdy, ojeju! Ja powiem szczerze teraz odnośnie zawodów, które były w weekend. Tu miałem chłopaka, którego, no powiem szczerze, wprost mu powiedziałem, że zrobiłem błąd, bo go przeładowałem i widziałem to. I potrafiłem wprost powiedzieć, kurwa Tomek, biorę to na klatę, za dużo załadowaliśmy, nie będę pierdolił, że nie wiem, że coś się wymigiwał, kombinował. Powiedziałem jak jest i fajnie nam to gdzieś tam też na współpracę dało.
A to też na relacje działa, że dałem po prostu ciała, mogłem coś zrobić lepiej.
Tak, bardzo dobrze. Dokładnie.
Wiecie, zawsze można zrobić coś lepiej i inaczej. Ja też bardzo dużo wyciągnąłem z wniosków na przykład Antosia. No takiego ciała to ja w życiu nie widziałem, że jest taki śliczny oczywiście, ale z drugiej strony jak on reaguje na wszystko, na tej zasadzie.
Ej, bo będę zazdrosny. <laughs>
Spoko, jesteście, wszystkie dzieci moje są.
Weź tak opowiedz tam o nas też tak o nas opowiedz, weź.
Ja już mówiłem o przykrywkach na zawodach. No ale wracając, takiego ciała, które w godzinie 13 jest suche, o godzinie 15 jest suche, o godzinie 17:25 jest mokre, o godzinie 18 w układzie dowolnym jest suche, to jeszcze miałem takie psychologiczne przemyślenia, już włączył się we mnie pan Czechowicz, pedagog, który myślał, no bo to nie może być rzecz, wiesz, fizyczna.
Wiesz co? Ale ja ci powiem szczerze, kiedyś bym może w to nie uwierzył, ale mam takiego podopiecznego.
Dopóki nie zobaczyłeś tego.
Tak, też tego Maćka, on startował w UK, teraz też ten weekend, nie? I co prawda, tutaj poszło bardzo dobrze, ale miałem z nim takie...
Drugi był, tak?
Tak, tak.
Ale miałem z nim wcześniej przeboje takie, że on tak samo, on po locie, godzinnym locie potrafił łapać 6 kilo. Ja bym w to nie uwierzył, gdybym nie widział tego naocznie i on jest taki, że on nie wpierdala, on jest taki, no, że naprawdę się przykłada. I są takie ewenementy, że w teorii ci się wydaje, że coś jest niemożliwe, a pracujesz z pewnym ewenementem i nagle, kurwa, różne rzeczy się dzieją, więc...
No to jak ja się obudziłem kiedyś właśnie przed ostatnimi zawodami w październiku i miałem 4 kilo w dół, gdzie ładowałem, wiesz, i mam takie, okej, nie dałem diurów mocno, bo trochę tam dałem, ale nie dałem jakoś, wiesz, ilości, które mogłyby tyle zdziałać, a mam takie...
No, no. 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 Co się stało? <laughs> No, no. No ale to i... No, ciało potrafi zaskakiwać właśnie.
I jeszcze ja byłem suchy już, wkładam się. I nagle masz takie, skąd to poleciało?
Ale dlatego bardzo ważne jest, że jeżeli trener przerobił dziesiątki, setki osób, to on w takich sytuacjach wie, co robić, nie panikuje.
No ale każdy organizm jest inny.
Tak, ale tak, tak,
Każdy organizm jest inny. To nie ma tak, że
Ale nawet tak jak mówisz, wiesz, myślisz, że przerobiłeś, bo ja i ty przerobiliśmy 1000 osób, a nagle masz jednego takiego ananaska i masz takie, what the fuck?
ale no, no tak, tak. Ale wiesz, że właśnie coś się dzieje i wiesz, że różne przypadki mogą być, dlatego nie ma jednego schematu i chodzi o to, że no to doświadczenie często my cały czas i tak nabieramy i to jest
A z drugiej strony, czy nie ma schematu? Każdy ma jakiś schemat.
jakiś tak, ale później wychodzi...
Tylko potem małe zmiany, co nie?
Tak, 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 właśnie to jest to.
Ale każdy z nas ma jakiś schemat, jakieś podejście swoje, bo na większość działa większość.
Pewnie. No tak. Taka jest prawda.
Na większość działa podstawa.
No. Wiadomo, że też no, są zasady, kurde, nie wiem, fizjologii, których się nie przeskoczy, no ale czasem są reakcje, które zaskakują.
Oj, panie Ferdku, pan... Ja widziałem rzeczy, które się fizjologom nie śniły.
<laughs> Dobra.
Triceps?
Tak. Jedna seria.
Do kiedy będziesz w Gdańsku?
Albo może i więcej.
Od jutra.
Do?
Do niedzieli.
Ja jak właśnie, wiesz, będę się po tym zabiegu dobrze...
Ze 3 na triceps.
To napisz do mnie.
No, bo mam kolegę właśnie, ten w sumie <laughs> nie będzie robił zabieg.
No.
On ma właśnie nieruchomości tam na wynajmy, wiesz, apartamenty w Gdańsku.
Ja będę w Hiltonie.
Ja nie wiem, gdzie gdzieś tam ten, ale jak będę się dobrze czuł, to przyjadę właśnie z dziewczyną.
Przyjedź, pójdziemy na jakieś jedzenie.
Tak, jakąś rybkę się skoczy.
Jakie jedzenie? Dietę trzymać! Dietę trzymać!
Nie no, jakąś
Co to ma być?
Dietetyczne oczywiście.
rybkę.
Kurczak z... A, no to możecie. Indyjskie, ale bez dodatków. Bez kary. Dobra, panie i panowie, to nasze ostatnie ćwiczenie na dziś. Zrobimy sobie triceps, triceratops. I to by było na tyle. Fajny trening, ciężarki poszły w górę. O, jaki ładny. A jaki ładny.
Myślałem, że mówisz o pośladkach.
To też. Zostawcie suba, komentarz, a hip thrusty kiedy indziej. Łapkę w górę. Widzimy się już niebawem. Dziękuję. Dziękujemy.
Pozdrawiamy.